Dzisiaj jest wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć kilka tajemnic Watykanu, które nie są dostępne dla zwykłego, śmiertelnego oka. Jak nam powiedział ksiądz przewodnik, to jest herb papieski, który jest cały rok, więc żeby on się utrzymywał cały rok, to trzeba roślinki zmieniać, bo te żółte już tak się trochę psują, że trzeba inne wsadzić, żeby przez cały rok ludzie mogli patrzeć na... Każdy papież ma swój herb, to trzeba zrobić nowy papież, nowy herb. No bardzo ładny samochodzik. A to jest tak zwana stacja watykańska kolejowa. Raz w roku przyjeżdża tutaj pociąg z dziećmi. No proszę bardzo, tam jakieś wagoniki. Stacja kolejowa w Watykanie, proszę. Można? Tak zwana Matka Boska spłaszczona. Kto bardziej inteligentny, to sobie wynajmuje taki samochodzik i robię sobie takie safari po Watykanie. <laughs> Dzwon, który dostał Jan Paweł II. Da się zadzwonić? Kiedyś było zdecydowanie łatwiej wejść do tych ogrodów watykańskich, ale głównie przez to, że teraz tutaj mieszka papież emeryt, no i przez to, że było za dużo ruchu, to ograniczono i żeby tutaj dostać, to trzeba mieć znajomości. No, nam znajomości pomogły, żeby tu wejść, znajomości w Radiu Watykańskim. Pozdrawiam Michała Króla, naszego współbrata. To są oliwki, czyli drzewo oliwne. To są małe drzewa i młode, ale no ten rodzaj drzew z takimi charakterystycznymi pieńmi. Takie same, które było w ogrodzie oliwnym, gdzie Jezus się modlił. Towarzyszył Jezusowi w czasie końcówki życia. To sobie ląduje. Nie tylko Jan Paweł, każdy papież. A te groty poznajecie Państwo. Matka Boża z Lourdes w Watykanie. Łot samiuśkich toter. Zakopane.
Są takie zdjęcia, jak Jan Paweł II mówi różaniec w ogrodzie różanym. I to może być całkiem prawdopodobne, że tu róże już przykwitły. Ale i tak jest ładnie. Stoimy pod domkiem, w którym kiedyś mieszkały siostry zakonne, które Jan Paweł II sprowadził do Watykanu, żeby się modlił za papieża. Teraz tych sióstr nie ma i tutaj mieszka Benedykt, papież emeryt. Proszę bardzo. To jest ten domek. No nie wyszedł pomachać, nie wyszedł. Domek papieża i fontanna orła. Fontanna orła, bo tutaj orzeł jest. Trochę jak Polska. No i tyle ogrodów watykańskich. Dzisiaj bez treści, właściwie same tylko obrazki. Chociaż potem pomyślałem, że w tym wszystkim jest taka inspiracja trochę, dlatego że piękno i przyroda to są dwie takie rzeczy, które bardzo sprzyjają modlitwie. Ja tak kiedyś w Warszawie, bo mam taki pokój ciemny, taki dostosowany do tego, żeby tam te medytacje robić, streamy. No nie jest przyjemny. Nie jest przyjemny do modlitwy i za każdym razem, kiedy tam się próbuję modlić, to mi nie idzie. A tutaj jest tak jasno, jest tak przyrodniczo i od razu chcę się modlić, więc pytanie, jak ciężko ci się modlić, to może to miejsce po prostu, w którym się modlisz, nie sprzyja. Może trzeba poszukać czegoś piękniejszego. No fajnie to jest, no. Drodzy Państwo, a to jest Plac Watykański. Tutaj te autka pracowników watykańskich, tych wszystkich osób, które są tutaj zatrudnione w Watykanie. To nie są bryczki księży, bo tutaj w większości to jednak osoby świeckie pracują. No zobaczcie, nawet straż pożarna jest. Dwie ciekawostki z życia Watykanu. Pierwsza, to jest jedyne państwo, gdzie głowa tego państwa jest wybierana spośród obcokrajowców. Prawie nikt nie ma obywatelstwa watykańskiego, dlatego głowa państwa jest wybierana spośród osób, które nie są obywatelami państwa. Tylko jedno państwo na świecie takie jest. Ciekawostka numer dwa. To jest najbardziej policyjne państwo na świecie. Na jednego mieszkańca Watykanu przypada więcej niż jeden urzędnik ochrony. Co chwilę są jakieś przejścia, jakieś kontrole, legitymacje trzeba pokazywać. Nawet w sklepie zakupów nie można zrobić, jak się nie ma legitymacji watykańskiej. No. Sklep watykański imienia Papa Francesca.
To kupujemy fleki? To się da kupić?
Już nie.